Teraz nie zjebałeś, teraz muszą się wszyscy przywitać po kolei.
Aha.
Cześć, to ja, xAbak.
Cześć, to ja gej.
Dobrze, my będziemy robili komentarz w tle.
Prawda.
Dobrze, komentarz w tle. Korzystając z moich 5 minut, chcę powiedzieć, że właśnie ten youtuber, Piopio, jest moim kolegą. Znam go, spotykałem go IRL. Jest moim dobrym kolegą. Tak. Grałem z nim w Uno. Serio. Prawda. I korzystając z fejmu, chcę wszystkich bardzo gorąco zaprosić do Daily Biedronka February, które jest organizowane w lutym oczywiście, nie inaczej. Które polega na, nie wiem kurwa, czym, na codziennych filmach. A i Piopio, mój kochany kolego, walnij link do Discorda w opisie, bo tam większość ludzi nie wie w ogóle. Jest wielki rotujący napis i będziesz taki kursor myszy, który będzie klikał i będzie taki, wiesz, głośne kliknięcie. Piękne. Ja dalej wierzę, że zrobię turniej speedrunowy, ale już nie mam pieniędzy więcej na rozdawanie. Już jest za zrobienie daily cały luty pieniądze, więc więcej nie mam na rozdawanie. No właśnie, proszę wszystkich teraz widzów, telewizów. O właśnie, my jesteśmy w telewizji. Wszyscy telewizowie teraz chcę poinformować, że screen wysłany przez Ślimak, właściwie przez Rasoconi, na którym się znajduje konwersacja moja ze Ślimakiem, gdzie nieładnie się do niego zwracam. Jest to oczywisty Photoshop. Nigdy bym w życiu takiego czegoś nie napisał. Proszę w ogóle zhejtować Ślimaka za takie nieładne Photoshopy i nie wierzyć mu nigdy więcej w życiu, bo on w ogóle kłamie. Na moją niekorzyść gra. Naprawdę. Really. Cześć.
Dzień dobry.
Cześć mamo. Chcesz pozdrowić kolegów? Chcesz kolegów pozdrowić, mamo?
Hello.
Koledzy, chcecie pozdrowić moją mamę?
Elo, koledzy Adriana. Dobry.
Myślicie? Mama z Esso.
Mam nadzieję, że jak zrobię jakieś reakcję na ten film, to będę mocno reagował na tym momencie. Bo moje filmy się tak zaczynały, że najpierw robiłem miniaturki, a później nagrywałem. Dlatego też tak będę zależy robić. A w ogóle pokazać ci, co mój pies mi wysłał na Snapchacie? Patrz. A okej, to jak skończysz, to wysłałem na grupę przy okazji. Mój pies na Snapchacie mi to wysłał. On strasznie Pawlo nie lubi. To jest crazy. Pawlo. Nienawidzi Pawlo. Stefan Fano. Stefano. <laughs> Ej, może też zacznę nagrywać te. Czekaj, jestem głupi. Czekaj. Tylko może to było. Da się tak na telefonie łączy zrobić, żeby było was słychać, czy nie? A nie, bo ja mam mało procent. No. Tak gada z jakimiś ludźmi, którzy nie istnieją. Żeby się wyglądało, jakbyś gadał z jakimiś ludźmi, którzy nie istnieją.
Zaraz wrócę, kochani. Do zobaczenia.
<laughs> Ale zrobię testa. Tylko czekaj. Tak będzie. Ej, mikrofon jest już w użyciu. To znaczy, że mi nagrywa, czy że nie? Czekaj, sprawdzę to. A wiesz, to nie jest w życiu, Robert. <laughs> A no i tak, wiesz, co się stanie? W klasie jakiś Franek znajdzie nagle ten film i wyśle na klasową i powie, patrzcie, co nagrał. Patrz, czekaj, na chwilę was zamykam, mordy.
Jestem z powrotem.
I nie mogę was wyciszyć, nie odzywaj się na chwilę. Dobra, nie, tak się nie da nagrać, ale kupię. Kupcie mi komputer. Żegnajcie widzowie, zapraszam na mój kanał Abab. Ej, dawajcie! Ej! Mam pomysł. Jak już robimy te wszystkie challenge of Lisa, to weźmy to nagrajmy. I zróbmy z tego odcinek. A nie, bo to nie będzie Biedronka. Dobra, to będzie dodatkowy odcinek bonusowy. Będzie na 29 luty.
Może go zrobię, bo... Dobra, nie kończę tego. Na którym... Ale to masz 5 minut? Masz 5 minut? Masz 5 minut? Masz 5 minut? Nagrania, bo musi być minimum 5 minut, nie wiem, czy czytałeś. To była moja reakcja. Jak są to wszystkie...